Siemanko, mam pytanie, bo czekam na kumpla, będziemy sobie tam fotki jakieś robić. Nie chciałbyś może, żebym coś tutaj tobie pocykał podczas jakiegoś takiego treningu luźnego?
No dobra.
No to gitara.
Bo ja nie mam siły.
Ten to się załapie zawsze na sesję.
<laughs> Sesji.
No próbuję, no.
<laughs> Jak reszta chce, to też coś pomyślimy. Może na tym właśnie tam? <laughs>
Chodź, pomożesz tacie.
W obiektyw popatrz.
Dawaj na ręka.
Co?
To się kameruje. Opisóweczka musi być, najwyżej zginiesz.
Ja jestem gotowy już.
Ja jeszcze nie.
Coś działacie jeszcze panowie też coś ten?
Jeszcze dla siebie najwyżej.
Byś był rano na Ślęży z nami, to byś miał co robić za zdjęcie.
Dziadkowi pokażesz.
Rób te zdjęcia, już nie mogę. <laughs> O, to stresujące faktycznie, jak oko kamery na ciebie patrzy, to już inaczej.
Tutaj musisz.
Patrz.
Nie no, muszę, co ja bym przegapił.
Tylko dymy wypuszczaj w trakcie.
Dawaj, dawaj, Ilia.
Kucnij i zaciągniesz się. Na sportowo. No i git.
Ty jakbyśmy na niego weszli, ja bym na niego wszedł i ty jeszcze na mnie.
Jakiś kontakt albo coś Instagrama jakiegoś macie swojego?
Tak, tak.
I to. Dzięki śliczne, sorry, że zawróciłem głowę.
Bo nie ma problemu.
Trzymajcie się.
<laughs>
<laughs> Na razie, miłego.